Z tej strony GITIX, dzisiaj zrobimy ten ukochany unboxing, o którym była mowa na vlogu. Trochę, to jest trochę trudniej. Aha. Eee, ej, co jest? Ej, to jest dobrze klejone. A, o, voila. Superlux H D sześćset osiemdziesiąt jeden. Jakieś większawe to są. Jo, worek na słuchaweczki. Hm. Dowodu zakupu nie ma, bo nie ma. Dobra. Unboxing słuchawek polega na tym, jak zwykle. No, zacznijmy więc. Łatwiej, łatwa budowa. No, męczarni. Wow. To jest z tą wtyczką. Mhm. Takie coś. E, fajne. Fajne to to. To są te schowek na słuchawki. To mi się bardzo przyda, bo jak będę, jak będę chował słuchawki teraz w takich rzeczach. No i fajnie. Tak, jak to się demontuje. Dobra, jedziemy dalej.
Jak to zamontować? Jezus. Tak jak mówiłem, wszystko przebiegło pomyślnie. No i słuchawki tu się kryją. Jeszcze je przekażę, pokażę wam. Oj, oj, oj. No i poszło. Tak jak mówiłem, jest takie coś. I to są słuchawki. Słuchawki tak się prezentują mniej więcej. No, takie fajne. Fajnie się montuje, bo one ściskają się, tłumienie słyszę mniejsze. Ja tak naprawdę słyszę pół swojego głosu, tutaj bardziej czuję niż tu. I no, jest fajnie dopasowane, bo dźwięk, który słucham, muzykę czy grę, czy w ogóle, fajnie się tu słucham. Po prostu są efekty i czuć mocniejszy bas niż z poprzednich Philipsów, bo zależało mi na tym, żeby w końcu mieć jakieś słuchawki, bo na tamtych nie dostrajałem aż tak dźwięku niż teraz będę. Więc możliwe, że przyszłe odcinki będą bardziej tak jakby pod głośność dostosowane niż w starych Philipsach, bo to ma wpływ na nagrywanie. Tym mniej mam tego, tym gorzej będzie szło, ale tak to teraz już mogę działać. No i w sumie tylko tyle wam powiem. Słuchawki oceniam na bardzo dobre, a opinia jak zwykle za pół roku. Więc trzymajcie się i życzę zdrowia tam wam, kochani, bo patrząc co się dzieje, to nie chcę nawet mówić. No i zobaczymy. No to trzymajcie się. Na razie.